Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tomek Kowal. Znajdujemy się obecnie w Starym Sączu, gdzie za dwadzieścia pięć minut rozpocznie się drugi turniej mini strongmana organizowany przez tutejszego nauczyciela W F u Ryszarda Gądka. Uczniowie, sześciu uczniów będzie zmagało się w sześciu konkurencjach strongmana. Będzie to między innymi spacer farmera, zegar, spacer buszmena, martwy ciąg, uchwyt Herkulesa. E, Oczywiście ciężary będą dostosowane do, do uczniów, także czeka nas, czeka nas bardzo fajna zabawa. No zobaczymy, który z uczniów będzie dzisiaj najsilniejszy.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
Chłopaki, z życiem, z życiem!
The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart inside, and you played it to the beat.
Życzę, żeby te sportowe emocje były równie wspaniałe jak dzisiejsza pogoda. Serdecznie gratuluję zespołowi szkół ponadgimnazjalnych tej inicjatywy, szczególnie głównemu organizatorowi. Dziękuję panu Tomaszowi Kowalowi, że objął patronat i tutaj daje ten wzór sportowego współzawodnictwa i taki przykład, do którego mogą młodzi adepci tych sportów siłowych dążyć.
Bardzo dziękuję panu Ryszardowi Gądkowi za tak wspaniałą inicjatywę i przede wszystkim wam, młodzi uczestnicy, młodzi ludzie, którzy poświęciliście bardzo dużo czasu, aby się przygotować do tej imprezy. Życzę przede wszystkim miłej zabawy. Już wam gratuluję, bo sam udział w tym turnieju jest dla was dużym sukcesem. I proszę państwa, drugi turniej Mini Strongman o Puchar Starosty Nowosądeckiego uważam za otwarty.
Dziękuję wszystkim serdecznie za zaproszenie mnie tutaj, szczególnie organizatorom, Ryszardowi. Po raz kolejny mogę tutaj z wami być.
I got my first real six string, bought it at the five and dime, played it till my fingers bled. Was the summer of sixty-nine. Me
And some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. We should've known we'd never get far. Oh, and I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice,
Czy jesteś gotowy?
Dobry był. Jest moc.
Prawie.
I'll be there. Those were the best days of my life. Those were the best days of my life. Those were the best days of my life. Back in the summer of sixty-nine, sixty-nine, oh yeah. Back in the summer of sixty-nine, sixty-nine. Those were the best days of my life. Standing on your mama's porch, you told me that it lasts forever. I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Ain't no use in complaining when you got a job to do. I spend my evenings down at the drive-in, and that's when I met you, yeah. And now the times are changing. Look at everything that's come and gone. Sometimes when I play that old six string, think about you, wonder what went wrong. Oh, and I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah, I always wanna be there. Those were the best days of my life. Those were the best days of my life. Those were the best days of my life. Back in the summer of sixty-nine, sixty-nine, oh yeah. Back in the summer of sixty-nine, sixty-nine. Those were the best days of my life. Standing on your mama's porch, you told me that it lasts forever. I knew that it was now or never. Those were the best days of my life.
My przygotowujemy się oczywiście do wręczenia absolutnie najlepszych nagród, jakie zostały przygotowane. Gorąco zapraszam.
Where is it written that all our dreams must be?
Gorące brawa! Sebastian Poręba, miejsce numer sześć. Jan Suto, gorące brawa!
Jeszcze może dodam, że jak, jak Państwo widzą, chłopcy dostają naprawdę atrakcyjne nagrody. I jeszcze raz ukłon w stosunku do naszych sponsorów.
Do zobaczenia za rok.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że będzie lepsza forma. Gratuluję. Dla mnie wszyscy jesteście tutaj wygranymi. Powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Jakub Janczyk!
Jakub, gratulujemy. Ładnie się tu odstaw, tak, żeby nas
Kuba, który do przyszłego roku obiecał naszemu mistrzowi Tomkowi Kowalowi poćwiczyć mocny uchwyt i w przyszłym roku będzie walczył nawet o pierwsze miejsce. Gratulujemy! Czwarte miejsce Jakub Janczyk.
Za rok będzie dobrze, jesteś faworytem moim, byłeś dzisiaj, wszystko przed tobą. Trening, trening, jeszcze raz trening. Powodzenia i niech moc będzie z tobą. Trzymaj. Wszystkiego dobrego ci życzę.
Miejsce numer trzy dla Kacpra Sopaty!
Kacper, gratulujemy.
Kacper, który podczas wielu konkurencji pokazał niesamowitą siłę, pokazał, że potrafi myśleć, I ma naprawdę dobrą technikę, dlatego zajął trzecie miejsce w naszym turnieju, ale to oczywiście wynikało z konkretnej
Odstaw, odstaw się tak, jak ja cię tu wręczam. Tak.
Ja co prawda nie piszczałam jak te młode dziewczyny,
punktacji. Kacper Sopata!
Pierwsze trzy miejsca dostają bardzo oryginalne statuetki wykonane przez firmę H Q Design.
ale dopingowałam cały czas. Także myślę, że przyszły rok na pewno będzie pierwsze miejsce.
Także bardzo fajna nagroda.
Będzie To jest przyszły mistrz Polski.
Oprócz tego puchar i Blu-ray oraz koszulkę naszego mistrza Tomka Kowala.
Powodzenia w tym, co robisz.
Powodzonka, tu ci dam. Niech moc będzie z tobą. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymaj tu jeszcze nagrodę masz. Odwiesili cię dzisiaj tytułami. Chłopie, <laughs> super.
Miejsce numer dwa. Człowiek, który przeszedł niesamowitą drogę od początku naszych zawodów. Z ostatniego miejsca wyszedł na pozycję numer dwa. Uwaga! Jarek Nosal!
Tegoroczny maturzysta, miejmy nadzieję,
Gratuluję. Do reporterów do zdjęcia. O.
Serdecznie gratulujemy. Jarek Nosal zawody rozpoczął rzeczywiście na ostatnim miejscu i przez kilka pierwszych konkurencji właśnie na takiej pozycji się znajdował. Udowodnił, że hart ducha i wola walki powodują, że można wskoczyć nawet na drugą pozycję. Jarek Nosal, gratulujemy.
Powodzenia. No ale to już masz tyle siły, to, to uciekaj.
Gratuluję. Niech moce będą z tobą i do zobaczenia. Hej. Cześć.
Chodź, chodź, jeszcze Kacper, chodź. O, gratulacje.
Ja też gratuluję. Nie wiem, czy się zabierze.
Człowiek, który był dzisiaj poza zasięgiem całej reszty, panie i panowie, Paweł Toczek!
Patrzymy, jak odbiera.
otrzymuje puchar ufundowany przez starostę nowosądeckiego pana Jana Golonkę oraz nagrodę rzeczową Blu-ray ufundowany przez burmistrza miasta i gminy Starego Sącza pana Jacka Lelka.
I oczywiście uściski dłoni, fotoreporterzy i mocny uścisk Tomka Kowala. Serdecznie gratulujemy. Jeszcze raz przypominam, mistrzem dzisiejszych zawodów, miejsce pierwsze dla Pawła Toczka, drugi turniej Mini Strongman.
No i odrobiłeś dzisiaj zadanie, zrobiłeś robotę, gratuluję, cieszę się bardzo. Jestem dumny, że Kryniczanin jest super, jest super.
Opiekunem Pawła Toczka jest pani Krystyna Żelazko. Serdecznie gratulujemy. Zapraszamy teraz wszystkich zawodników do zbiorowego pamiątkowego zdjęcia.
Paweł, czy jesteś gotowy? Nasmarowałeś sobie wszystko dobrze?
Znaczy ręce. Ja tutaj doprecyzuję.
Ręce akurat tu są mało ważne, trzeba sobie nasmarować wskazówkę.
Dobrze. Niech tak będzie. Wskazówka nasmarowana? No to uwaga.
Gotowy? Start!